Od września 2021 roku zauważamy stały wzrost rat. To się obecnie zatrzymało w związku z tym, że Rada Polityki Pieniężnej już stóp na razie nie podnosi. Natomiast te raty wzrosły i utrzymują się obecnie na dużo wyższym poziomie w wypadku większości kredytobiorców w stosunku do pierwotnej wysokości raty, w stosunku do pierwotnych rat. Jeżeli te raty wzrosły dwu-, trzykrotnie, a tak w wielu wypadkach jest, no to ludzie zaczynają się interesować, dlaczego tak się stało. Głównym powodem jest to, że banki miały zbyt duży wpływ tak naprawdę na wysokość WIBOR-u, czyli tej zmiennej części naszego oprocentowania. To nie są przecież, one nie są sztywno połączone ze stopami procentowymi. To znaczy, jeżeli stopa rośnie o 1 punkt procentowy, to nie znaczy, że WIBOR też wzrośnie o 1 punkt procentowy. WIBOR jest ustalany w ten sposób, że to tak naprawdę banki ustalają jego wysokość. 10 największych banków deklaruje administratorowi, czyli w tym wypadku GPW Benchmark, po jakiej cenie pożyczyłaby innemu bankowi jakieś środki pieniężne. Natomiast WIBOR, czyli ta zmienna część oprocentowania, nie jest oparta tak naprawdę o realne transakcje, tylko o transakcje hipotetyczne. W związku z czym banki mają bardzo dużą swobodę w kształtowaniu tego WIBOR-u. To jest tak, jakby 10 największych piekarni decydowało o podstawowej cenie chleba w całym kraju. No, na pewno byśmy się na to nie zgodzili. A tak naprawdę właśnie tak wygląda oprocentowanie naszych kredytów. Ja nie mówię, że banki zawyżają to o 2 czy 3% powyżej rynku, ale nawet zawyżenie tego o 0,2 czy 0,3 punkta procentowego, no to powoduje już wzrost zysków banków na poziomie kilku miliardów złotych. No i nie ma tutaj uczciwej granicy. Każde zawyżanie ponad rynek jest nieuczciwe. O czym świadczy chociażby to, że średnie oprocentowanie kredytów w Polsce obecnie, złotówkowych, jest powyżej 9%. W wielu krajach zachodnich Unii Europejskiej jest to 2 czy 3%. I powstaje pytanie, dlaczego akurat u nas ten kredyt jest 3 czy 4-krotnie droższy. Pozwów jest jeszcze bardzo niewiele. W Polsce procesy trwają bardzo długo. Żeby uzyskać prawomocny wyrok, to myślę, że nie szybciej niż 2 czy 3 lata, w związku z czym trudno jeszcze powiedzieć na dzisiaj, w jaki sposób sądy będą orzekać. Pojawiają się już pierwsze postanowienia, które na czas procesu wyrzucają ten WIBOR z umów, czyli zmniejszają raty. Natomiast są to postanowienia wpadkowe, to znaczy one obowiązują tylko w trakcie procesu, ale nie są jeszcze ostatecznym rozstrzygnięciem w sprawie. I takie postanowienia rzeczywiście one zapadają w ciągu tygodnia czy dwóch od złożenia pozwu, natomiast są to wstępne postanowienia i one jeszcze o niczym nie rozstrzygają. Ja mam porównanie ze sprawami frankowymi. Kiedy my zaczynaliśmy je robić w 2015 czy 2016 roku, to na początku było bardzo ciężko. Niewiele sądów zauważało błędy w tych umowach. I z roku na rok ta szala przechylała się zdecydowanie na korzyść frankowiczów. Dzisiaj już 98%, jak pokazują statystyki frankowiczów w tych sądach, wygrywa. Myślę, że z Wiborowiczami, przynajmniej wszystko na to na razie wskazuje, będzie podobnie, natomiast potrzeba czasu, potrzeba rozstrzygnięć Trybunału Europejskiego, potrzeba rozstrzygnięć Sądu Najwyższego w tym temacie.